I z pierwszych oznak wiosny widać te na załączonym obrazku. Spróbuję wyzbierać jak najwięcej. One chyba się same rodzą. Jeden zbiór jesienią i następny wiosną. I potem kolejny. Ale nie poddajemy się. Wszak czekamy na pierwsze grzyby. Pozdrawiam Was. No i jakaś tu szklaneczka, jak zwykle. Jeśli buteleczka, to i szklaneczka. Tu mamy takie cacko. I mamy plony dziesięciominutowego zbierania. Naprawdę, sąsiedzi drodzy, zabierajcie to ze sobą. Albo może to moja wina, niedokładnie pozbierałam jesienią.